Witam Państwa jeszcze raz. No na pewno zmian było dużo. To okienko transferowe i cały okres przygotowawczy to taki czas dość intensywnej pracy. Myślę, że na samym początku gdzieś tam dla naszych kibiców te zmiany mogły wydawać się nawet niepokojące, bo odeszło od nas naprawdę sporo piłkarzy. Natomiast to wszystko było planowane, tak? W taki sposób to po prostu widzieliśmy, że te zmiany są dla naszej drużyny potrzebne i takie zmiany potrzebujemy wykonać. I od samego początku działaliśmy, żeby w miejsce tych piłkarzy, którzy od nas odeszli, przyszli inni zawodnicy, którzy wniosą do tego zespołu sporo jakości i ta rywalizacja na każdej pozycji będzie naprawdę, naprawdę duża. Cieszę się, bo na dzień przed rozpoczęciem rozgrywek, na dzień przed pierwszym meczem ligowym z Sokołem Ostróda uważam, że udało nam się tego dokonać, że ta kadra jest naprawdę wyrównana, ta kadra jest naprawdę mocna i jakościowo, pod kątem jakości piłkarskiej uważam, że jest to kadra mocniejsza niż w rundzie jesiennej. Przyszło do nas 7 nowych zawodników. Są to zawodnicy tak naprawdę z każdej formacji. Są wśród nich i młodzieżowcy, i piłkarze doświadczeni, piłkarze z zagranicy. Takim gdzieś tam ósmym naszym wzmocnieniem powiedzmy jest przedłużenie wypożyczenia Kacpra Michalskiego, który miesiąc spędził w ekstraklasowym Górniku Zabrze. Udało się to wypożyczenie przedłużyć, Kacper do nas wrócił. Za takie dziewiąte wzmocnienie z kolei uważamy włączenie do kadry pierwszego zespołu kolejnego wychowanka, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolony, że kolejny wychowanek został włączony do szerokiej kadry pierwszego zespołu. Jest nim Łukasz Kubrak, który też fajnie wkomponował się zespół, strzelił dwie bramki w sparingach. Wiadomo, że przed nim jest jeszcze dużo pracy, ale myślę, że sam fakt, że rusza dzisiaj z nami na jutrzejszy bój do Ostródy jest na pewno czymś fajnym, że kolejny wychowanek w tej kadrze pierwszego zespołu będzie.
Jestem zadowolony z tego względu, że na pewno zwiększyła się konkurencja w zespole. Nie mamy jakichś takich zawodników, którzy może wyrastają ponad zespół i są gwiazdami tego zespołu, ale tak naprawdę udało się zbudować praktycznie dwie jedenastki i zawodnicy, którzy zasiądą na ławce w Ostródzie, tak naprawdę mogą grać z powodzeniem w podstawowym składzie. Ta konkurencja naprawdę jest duża i nie jest łatwo u nas grać w podstawowym składzie, nie jest łatwo utrzymać to miejsce w składzie, a o to przede wszystkim nam chodziło, żeby budując tą kadrę mieć do dyspozycji zawodników, którzy z powodzeniem mogą brać udział od początku meczu w rozgrywkach, a nie tylko obracać się wokół 13 czy 12 piłkarzy. Dodatkowo do tych wzmocnień takich, których wspominał dyrektor, ja bym dołożył jeszcze zawodników kontuzjowanych, bo przychodząc tutaj niestety nie mogłem korzystać czy z Elso Brito, czy z Mateusza Sowińskiego, który był kontuzjowany. Michał Żebrakowski jeszcze Wracał do formy po długiej kontuzji. Teraz tak naprawdę po tym okresie przygotowawczym na szczęście udało nam się uniknąć poważnych kontuzji. Mamy tak naprawdę 95% stanu zawodników zdrowych, gotowych do meczu, a te kontuzje, które są, są na szczęście krótkoterminowe i myślę, że już od przyszłego tygodnia praktycznie kadra w całości będzie trenowała razem, więc dużo optymizmu przed tym startem. Tak, tu mogę powiedzieć, że Hieronim Zoch jest pierwszym bramkarzem. Michał Kot na pewno tutaj też wzmocnił konkurencję. Jest jeszcze Piotrek Słowikowski, który na ten moment jest kontuzjowany. Michał dołączył dopiero niedawno do nas. Kirek też tutaj miał silną, silną pozycję i na ten moment tak wygląda hierarchia, że będziemy grać zarówno trzema, jak i czterema. Będzie to zależało od naszej dyspozycji, od przeciwnika, od wielu aspektów. W sparingach graliśmy zarówno z trójką środkowych obrońców, jak i z czwórką, więc jakby drużyna jest przygotowana na obydwa warianty. To wtedy my możemy ten mecz zdominować i po prostu rywal musi się dostosować do nas. Oczywiście wiele zmian, spodziewamy się tutaj zespołu, który będzie dobrze zorganizowany, który będzie waleczny. Wiemy, jak Sokół Ostróda zaczynał tą poprzednią rundę, a jak ją kończył i te wyniki uległy poprawie i byli w stanie sprawić kilka niespodzianek, chociażby wygraną w Kaliszu. Więc mimo miejsca w tabeli my spodziewamy się bardzo trudnego meczu. Ten początek to też zawsze jest niewiadoma, nie wiemy w jakim stanie będzie chociażby murawa w Ostródzie, ale jakby to są rzeczy, na które nie mamy wpływu, tak? My możemy się skoncentrować na sobie i na sposobie, w jakim my będziemy prowadzić grę.
Przed przyjściem tutaj i uważam, że każdy z nich jest mentalnie gotowy na to, żeby Wigrom Suwałki w tej rundzie wiosennej pomóc w osiągnięciu naszego celu i spełnienia naszych marzeń. Mamy nadzieję, że się uda, natomiast wiadomo, że Wigry od wielu lat funkcjonują w taki sposób, że większość piłkarzy jest wypożyczona. Jeżeli chodzi o moją pracę i samo okienko zimowe, to ta specyfika okienka zimowego jest też taka, że jest bardzo mało wolnych piłkarzy na rynku. Dwóch takich udało nam się pozyskać, czyli Rudi Nilsona i Bojana Gvozdenowicza, którzy przyszli do nas definitywnie i mają w swoich kontraktach opcję przedłużenia tej umowy na kolejny sezon. Natomiast no, przy reszcie zawodników trzeba było decydować się na te wypożyczenia, natomiast wcale nie jest powiedziane, że ci piłkarze nie zostaną z nami dłużej. Wiadomo, że dużo zależy od tego, w którym miejscu będą Wigry i jak to wszystko będzie wyglądało pod kątem przyszłego sezonu, ale będziemy działali nad tym, żeby ci najlepsi zawodnicy zostali z nami jak najdłużej.